Siemanko, z tej strony Kura Workout. Dzisiejszy temat filmiku to rozgrzewka. Pokażę przykładową rozgrzewkę. Dobra rozgrzewka niesie za sobą to, że przygotowuje nas pod względem fizycznym i psychicznym do treningu, który będzie za chwilę. Pod względem psychicznym yy, chodzi o to, że koncentrujemy się na treningu, wkręcamy się w niego i dobrze się czujemy podczas wykonywania treningu. A pod względem fizycznym chodzi o to, że podnosimy temperaturę ciała, zwiększa się elastyczność naszych mięśni, poprawia się automatycznie siła, wytrzymałość podczas treningu i oczywiście mamy mniejszą szansę na doznanie jakichś tam kontuzji większych lub mniejszych. Dlatego zapraszam do oglądania, rozgrzewajcie się. A więc rozgrzewkę zaczynamy od podwyższenia temperatury ciała, zwiększenia naszego tętna, do tego najlepsze są ćwiczenia aerobowe, czyli na przykład skakanka, bieg w miejscu, normalny bieg, czy chociażby pajacyki. Ta część aerobowa powinna zamykać się w dziesięciu minutach, chociaż tutaj zależy też od tego, w jakich warunkach robimy tą rozgrzewkę. Czy jest to na przykład zima, czy jest na przykład lato, wiadomo, w lato szybciej się rozgrzejemy niż w zimę i od naszej intensywności, którą sobie narzucimy. Z czym zaznaczam, że intensywność powinna rosnąć, czyli na przykład wybieramy sobie jako ćwiczenie aerobowe bieg, to nie zaczynamy od razu od sprintu, tylko zaczynamy sobie od truchtu, powolutku biegniemy, potem sobie zwiększamy intensywność, zwiększamy, zwiększamy, zwiększamy i kończymy ćwiczenie aerobowe, czyli ten etap aerobowy rozgrzewki, gdy poczujemy, że fajnie się pocimy, jest nam ciepło i jesteśmy po prostu rozgrzani, wtedy przechodzimy do kolejnej części rozgrzewki.
Aries four.
A więc jeżeli już podwyższyliście temperaturę waszego ciała, przechodzimy do drugiego etapu rozgrzewki, czyli do przygotowywania stawów pod wysiłek, trening, który będzie za chwilę. Ja zaczynam zawsze od góry do dołu, możecie równie dobrze zaczynać od dołu do góry. Ważne jest to, żebyście nie pominęli żadnego stawu, który będzie miał czynny udział w treningu za chwilę. I tak jak było w przypadku ćwiczeń aerobowych, zwiększaliśmy sobie tempo, intensywność w ramach czasu. Tak samo tutaj przy rozgrzewce stawów też nie zaczynamy na przykład, jeżeli mamy krążenia barków, od największego zakresu, nie wiadomo jak szybko, tylko zaczynamy sobie od małego zakresu, dosyć wolno, płynnie i zwiększamy zakres, zwiększamy, zwiększamy, aż dojdziemy do pełnego zakresu i tutaj naprawdę już możemy przyspieszyć, ale też bez żadnych tam szarpanych ruchów, tylko swobodnie, dobrze dogrzewamy się, rozprowadzamy maść po stawie. Na jeden staw staramy się przeznaczyć tak minutę, półtorej minuty, w zależności też od warunków i od tego, jaką intensywność sobie zarzucicie, ile ćwiczeń na tą rozgrzewkę sobie dobierzecie, ale jak już będziecie czuli ciepłotę w stawie, że będzie on już rozgrzany, przechodzimy sobie do kolejnego stawu, do kolejnego, do kolejnego, jeżeli zrobimy sobie już wszystkie stawy całego ciała, przechodzimy do kolejnego etapu rozgrzewki.
Aries four.
Jeżeli już pierwszy i drugi etap za Wami, przechodzimy sobie do etapu trzeciego, czyli rozciąganie dynamiczne. Zawsze przed treningiem stosujcie rozciąganie dynamiczne, a nie statyczne, z tego względu, że statyczne nie jest wskazane przed treningiem. Jedynie po treningu, jak już mięśnie nam odpoczną, zregenerują się, wtedy możemy stosować statyczne rozciąganie po to, aby rozciągnąć mięśnie, wtedy lepiej się regenerują i automatycznie też mamy mniejszą szansę na kontuzję przy kolejnym treningu. Rozciąganie dynamiczne poprawia nam mobilność, zakres ruchu, czyli to, co w treningu na pewno będzie nam potrzebne. I za chwilę pokażę kilka fajnych ćwiczeń.
Aries four B.
I tak wygląda taka ogólna rozgrzewka pod trening F B W, którą ja sobie stosuję. Oczywiście, jeżeli ktoś ma w dany dzień trening ukierunkowany na przykład pod stanie na rękach, pod handstand, wtedy mocniej skupia się dodatkowo na nadgarstkach, łokciach, barkach, korpusie. Jeżeli ktoś na przykład na przysiadach, to wiadomo, wtedy korpus, dół ciała, biodra, kolana, staw skokowy i tak to powinno wyglądać. I jeżeli też zaczynamy sobie ten trening właściwy już, to też nie rzucamy się od razu na te najwyższe ciężary, najwyższe powtórzenia, to co sobie zaplanowaliśmy, tylko robimy tak zwane kilka serii rozgrzewkowych, czyli na przykład jeżeli ktoś dzisiaj robi dzień klatki i ma swój maks na przykład sto kilo na tą klatkę, to robi sobie kilka serii z trzydziestką, kilka z pięćdziesiątką, kilka z siedemdziesiątką i dopiero do tego maksa dochodzimy powolutku. Też stopniowo, a nie od razu rzucamy się. I na przykład jeżeli ktoś robi trening z ciężarem w street workoutie, to można kilka serii rozgrzewkowych zwykłych podciągnięć, zwykłych dipów, zwykłych pompek zrobić. Jeżeli ktoś ma trening F B W, jest na takim początkującym poziomie, robi te podstawy, czyli podciągnięcia, pompki, dipy, warto robić na przykład podciągnięcia z gumą, dipy z gumą, czy nawet pompki na kolanach jako rozgrzewka, czyli ćwiczenia, które odzwierciedlają dokładnie taki sam ruch, jak będziemy za chwilę wykonywać, tylko w cięższej wersji. I na przykład jeżeli ktoś robi trening pod elementy, też warto robić łatwiejsze progresje przed próbami tych normalnych elementów prawidłowych. Jeżeli filmik się podobał, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, o czym mogą być filmiki kolejne. Osoby nowe, które mnie oglądają po raz pierwszy, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Osoby, które nie wiedzą, jak ćwiczyć, jak ułożyć swój plan treningowy, zapraszam na priv, na fanpage, pomogę w tej sprawie. Siła z Wami i do kolejnego odcinka.